Dojazd na kemping, ośrodek wypoczynkowy Foka w ogóle. No wszystko fajnie, mnóstwo domków, fajnie, ale droga jest po prostu tragiczna. Klepisko jak na Grecji się czuję.
No.
No, tu już ładnie.
Jezioro
No jezioro jak jezioro solińskie, no po prostu. To już chyba gdzieś tu.
W ogóle namiotowe pisze.
Tu. To jest cena za kamper wszystko. Może tam jest wjazd.
Tutaj coś pisze.
No powiem wam,
Tu coś stoi, to po prostu.
tutaj stoją jakieś przyczepy, ale to dalej jeszcze. O, to chyba. Nie, to jest tylko to jedno miejsce. Wjazd za zgodą właściciela. No ładnie tu generalnie, ale chyba nie będzie gdzie stanąć. Miejsce dosyć fajne, ale patrzcie, stanęliśmy tutaj, gdzieś na dzikusa, tu stoją jakieś przyczepy prywatne. Nikogo nie ma, nie ma zakazu wjazdu, Wojciu, nie ma nic. Więc wiesz, a jest teren prywatny, wjazd dla gości Zielonego Wzgórza. Tam też jest chyba jakiś teren prywatny. Bardziej trzeba iść tam, Wojciech. Chodź, myszko, tu. Teren prywatny. Same tereny prywatne, Wojtuś. Jakieś domki holenderskie widzę. No jak nad morzem. I no okolica fajna, dobrze się tu czuję, tak sympatycznie się wydaje. Tylko że tu nie ma gdzie stanąć. Teren prywatny znowu. O co tu chodzi? No i tu jest to niby pole namiotowe. Tylko że tu nie ma jak wjechać, nie ma miejsca. I tam był wjazd taki, ale to już jak ktoś wjedzie, to już następny nie wyjedzie. Tu jest foka, kochanie. No.
Ale to jest
No nie wiem, nic. Masakra, wszystko zajęte. No tu jest fajnie, no. Tu jest to miejsce dla nas chyba. Czekało chyba.
Od kampera tak.
Bo myśmy tutaj się tak w tą drogą jechali, że już nie wyjeżdżamy stąd.
No. Nie?
Nie.
Nie.
Czemu?
My już tu zostajemy.
No się nie chce.
Musi nam pan miejsce znaleźć.
Tu się tu możemy?
Tu to można żyć.
Słuchajcie, pan nam załatwił miejscówkę. Niesamowite. Patrzcie, jaki mamy tarasik i widok na jeziorko.
Widzi pan, tam jest też ładne miejsce na namiot, no nie?
Piękne.
Czy na jakąś przyczepkę.
Słuchajcie, mamy to. Jakimś cudem. Już wyjeżdżając stąd, dziadek nas zatrzymał, że przed sekundą ten pan odebrał, który sobie zarezerwował tu miejsce, że on i tak nie przyjedzie. A miejsce jest po prostu najlepsze z tych wszystkich. Jest cudownie. Oh, wjechaliśmy tylko tutaj, w zasadzie wycofaliśmy tą drogą. To co? I jesteśmy na najwyższej półce. I mamy taki widoczek. Jesteśmy na kempingu Foka. I powiem Wam, wczoraj mieliśmy super dzień. Pływaliśmy na supie i było naprawdę fajnie. Woda w jeziorku jest taka sobie, no jest nie za ciepła, ale da się pływać. Na supie jest tu gdzie pływać, bo jest ogromne tutaj to jezioro i jest naprawdę fajnie. Co Wam jeszcze powiem, to kemping kosztuje nas 80 zł za dobę. Jakichś super udogodnień tu nie ma. To są toalety, ale wszędzie się wychodzi po schodkach albo schodzi na dół, bo tu wszędzie te kempingi są na takich wzgórkach. No ta solina jest tak w dole. <clears throat> No to, co nas najbardziej tu denerwuje, to gliniaste dno. Jest po prostu glina i nawet wchodząc do wody można się wypierdzielić, poślizgnąć albo w ogóle utknąć w tej glinie. Ale tutaj jest na to rozwiązanie, bo jest molo i można zejść po drabince od razu do wody, więc można zapomnieć o tym błotnistym, gliniastym dnie, chociaż na chwilę. Właśnie teraz pójdziemy na molo i spróbuję puścić drona i pokazać Wam to miejsce z góry. Do zobaczenia.
No naprawdę, powiem wam, jest cudownie. Chociaż tutaj jest takie miejsce, gdzie oni cały czas chodzą, ale jest super. A ten pan w spodenkach zielonych to jest nasz hero. On tak strasznie nas chciał gdzieś tutaj usadowić i mu się udało. No, a tutaj idziemy do baru na obiad i zameldować. Patrzcie, jak tu jest ciasno, a tu jeszcze gość przyczepą przyjechał. No powiem wam, odważny. Odważny. Bo my tu kamperem ledwo dojechaliśmy, jest tak wyboista droga. No dobry, dobry. Może on na tą drugą półkę sobie zarezerwował. A my mamy pierwszą, najlepszą.
Tu mają dosyć właśnie tam do baru.
Udało nam się.
Będą wołać?
Przyniesie pani. Udało nam się zajebiście. Będziemy jeść fuczki. Podobno takie właśnie bieszczańskie danie to będą placuszki jakieś z kapustką i z sałatką. Zobaczymy. No tak wyglądają te fuczki w barze. Tak wyglądają placki z gulaszem.
Mało gulasz.
Mało gulaszu i jemy.
Tak sobie siedzimy z Minionkiem tutaj. Powoli zbieramy się gdzieś na rowerki. Pojedziemy sobie do Verlas. Verlas, tak się nazywa wioska i tam też jest pełno takich różnych cypelków i miejsc na dzikusa sobie oglądniemy je. No kemping już obudził się do życia. Już wszystko jest tutaj tętni życiem. Mają na tej foce wypożyczalnię łódek. I powiem wam, łódki są super, ale dzisiaj nie już ani jednej wolnej, a jest ich chyba z 10. Te takie burżujskie, tam teraz co się gość obraca. O ta. 200 zł pierwsza godzina, druga 150 i kolejne. Wszystkie są elektryczne, bo tutaj wszystkie są elektryczne, ponieważ tutaj nie można na tym jeziorku pływać motorówkami. Jest zakaz, więc wszystkie łódki muszą być elektryczne. No.
Ready.
A my tu w pięknych okolicznościach przyrody spędzamy ostatni dzień przed powrotem do domu.
Zakończenie weekendu.
Takie dzisiaj mamy zakończenie weekendu. No. Do zobaczenia. My jedziemy na rowerkach tutaj nad Solinę, po tej wyboistej drodze. Widoczek. Jedziemy na jakiś punkt widokowy na zaporę nad Soliną. To mnóstwo prywatnych działek, gdzie sobie ludzie postawiali właśnie przyczepy albo domki. Prywatne działeczki, ale wszystko jest takie strome. O, tu jaki piękny domeczek zadbany. Patrzcie, jak kolorowo. Taki widoczek. Byliśmy po wielkich mękach na taki punkt widokowy.
No, to jest prawdziwy bieszczadzki kamper. Proszę, piec mają do wypalania węgla drzewnego. No taka typowo bieszczadzka knajpka. I jakieś koncerty mają. Ale jakie to nie wiadomo. Pierogi, kartacze są. O, flaki, kaszanka, naleśniki z gulaszem i czarcie żarcie. Zajebiście to wygląda. Super. Słuchajcie, przyjechaliśmy na kemping Verlas. Na końcu świata, na cypelku. No jak to w Bieszczadach. No idziemy zobaczyć, bo wczoraj gdyby nam nie dali miejsca, to mieliśmy tu jechać. No dojazd jest przynajmniej drogą asfaltową, ale dosyć stromy jak wszędzie tutaj. No i tutaj też jest takie zejście strome. Ale jest piękna knajpka. Gdzie mi już? A jest, tam się. No ale tam widoczek z tej knajpki musi być boski. Hamaczek. Nie no, knajpka śliczna. No, <laughs> to wszystko jest na dół, po prostu.
Wszystko pod namiot.
Wszystko, no tu jest bardziej pod namioty. Kamperem to dobrze, żeśmy nie przyjechali, bo tu by się nie dało. Ale pięknie wygląda to jezioro.
A też było to.
A no to wiadomo, ale no widok jest piękny.
A tylko zejście.
No zejście 100 metrów od morza, jak to mówią. Tylko że pionowo w dół. No, także kemping uroczy, miejsce urocze, ale no nie na kampera. Słuchajcie, no jesteśmy na końcu świata.
Cypelek. Będzie to ładnie zaporę będzie widać z dołu.
Patrzcie. No, na takim cypelku jesteśmy. Verlas to się nazywa wszystko. Jesteśmy tutaj. Idziemy zobaczyć, jaki stąd jest widoczek.
Chodź tu pójdziemy.
Tu jest piękny. Wdarliśmy się tutaj. No i tu kiedyś przyjechali przyczepami i tak chyba zostali, bo takim małym kamperkiem to jeszcze tu można dojechać. Ale to są wszystko jakieś chyba prywatne miejsca, Wojtuś. Gdzie kampery stoją? No ale wany, kamperwany tak, no. Ale naszym kamperem to już jest tutaj,
No byłoby trochę ciężko.
no, takie ekstremalne już można powiedzieć. Żaglóweczki pływają. No powiem wam, miejsce jest urokliwe. Mega i widoczek.
Tam się dopiero dzieje.
Ło, tam przy tamie no najwięcej tych łódek i wszystkiego. Ale pewnie też stąd pływają w tamtym kierunku. Zobaczcie, jest tama, przybliżę wam.
My już opuszczamy Bieszczady. Czy cudowne, to nie wiem.
Nie no, są miejsca ładne i ładniejsze, no i takie, których się nie chce zobaczyć.
Nie. Tak.
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
Wracamy z tego ośrodka wypoczynkowego Foka. No on jak jest super pogoda, to jest naprawdę fajne. Ale jakby nie było pogody, no to kompletnie nie ma co tutaj robić. Dojazd jest no niefajny. Bardzo niefajny bym powiedziała. Bo jest to taka droga i są mega dziury i nierówności. I nie ma innej drogi dojazdu tutaj. Także co? No żegnamy Bieszczady i na Bieszczady nie ma rady. Ale byliśmy, zobaczyliśmy. Czy tu kiedyś wrócimy? Nie wiem, nie sądzę. Do zobaczenia.